Ja jestem dzisiaj trochę przypadkiem na Skałce w Krakowie, przy pięknej, pięknej październikowej pogodzie, przepięknych liściach, drzewach, promieniach słońca. Tu widać właśnie wejście, bramę wejściową. Tu bardzo pięknie konary drzew z resztką liści. A tutaj widać, że przy <clears throat> frontonie kościoła na Skałce, to jest chyba świętego Michała Archanioła. Widać, że prace budowlane trwają, prawda? Tutaj, tam widać za autem pomnik papieża, piękne drzewa, piękny fronton tego kościoła świętego chyba Michała Archanioła. Dzisiaj nie będę zajmował się wnętrzem, tylko okolicą, wejście do klasztoru, prawda? Tutaj zabudowania widać, prawda, całą okolicę. Tu, jak mówiłem, to wejście. Tu jest perspektywa ulicy Skałecznej. Tu jest seminarium duchowne tych właśnie Paulinów. Tam z tyłu. O, tutaj Ministerstwo Kultury mówi nam, jakie to jest ważne, ważne miejsce, prawda? No tutaj ładne drzewko, kasztanek jeszcze ma liście. Tam brama do ogrodu wewnętrznego. No, tutaj widać z boku kościół świętej Katarzyny, ale go tutaj bardzo, bardzo słabo, teraz lepiej. Dzień dobry, z boku go trochę lepiej widać. Tu przy okazji jedna pani, co mnie poznaje. Tutaj eleganckie, piękne zabudowanie. Niech pani chwilkę poczeka. No, piękne zabudowania. I tutaj mamy cudowne źródełko. Tam jest wejście do klasztoru, prawda? I tu mamy źródełko cudowne świętego Stanisława, które wyjściowo jest jeszcze z czasów pogańskich. Ten właśnie pomnik świętego Stanisława, takie mamy, proszę Państwa, zatrute powietrze, że ciągle go czyszczą i ciągle się brudzi. A tu jest ten główny wodopój Więc przy pięknej pogodzie pokazuję, jak jest. Można się napić, bardzo zdrowa woda opisane, więc nie będę więcej przeciągał. Tutaj polecam bardzo kościół na Skałce i tam jest pod spodem Panteon Wielkich Polaków. Więc tymczasem do usłyszenia. Amen.